Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy Was, kochani widzowie naszego przedstawienia, które dla Was przygotowaliśmy z okazji setnej rocznicy urodzin papieża Jana Pawła drugiego. Chcemy może i kolejny raz w życiu zapoznać się z jego sylwetką, zobaczyć, jakie było jego życie, popatrzeć, co robił jako dziecko, jako młodzieniec, jako student, jako już dorosły, kiedy został kapłanem, później biskupem i w końcu papieżem. Kiedy to zachęca nas, abyśmy popatrzyli na nasze życie jako powołanie do świętości. Papież Jan Paweł drugi to powołanie wypełnił. Wiemy, że jest święty, jest w niebie, wstawia się za nami. Dlatego zachęcamy Was, byście popatrzyli na jego postać, byście mogli zainspirować się jego życiem, byście, i co najważniejsze, mogli go posłuchać, kiedy zachęca nas do modlitwy. Jest teraz miesiąc październik, szczególnie zachęca nas do modlitwy różańcowej, którą też odmówimy wspólnie na zakończenie tego filmiku, który będziecie oglądać jako przedstawienie z okazji setnej rocznicy urodzin papieża Jana Pawła drugiego. Serdecznie Was zachęcamy do oglądania z uwagą tego przedstawienia, które przygotowała dzieci i młodzież naszej szkoły. Serdecznie zapraszamy.
Przejrzysty, pogodny świt wpadł do pokoju. Lolek wstał. Wymknął się z łóżka i pochlapał twarz wodą, pozostawioną poprzedniego wieczoru przez Emilię. Zabrał teczkę i komeszkę. Chwilę później był już w przedpokoju. Emilia wyszła z kuchni.
Karolu, dokąd tak bez śniadania?
Oj, mamo, zjem coś po drodze.
No dobrze, tylko uważaj.
Lolek mieszka wraz z rodzicami niedaleko szkoły, naprzeciwko kościoła. Nikt w klasie nie wie, że przed rozpoczęciem lekcji chłopiec często modli się po porannej mszy świętej, która rozpoczyna się o siódmej.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, pani profesor!
Lolek, Lolek!
Już jestem, pani profesor.
Jak zawsze równo z dzwonkiem. Kumorek, Kowalska, Pietruszka, Turek, Obecny.
Jestem. Obecna. Obecna.
Marchewka.
Jestem.
No i co, Lolku? Co się ostatnio stało na podwórku przed kościołem? Wiesz może?
Graliśmy z chłopakami w piłkę i właśnie Mikołaj mi podał, ja kopnąłem w okno.
Oj, ma z wami problem wadowicki ksiądz proboszcz, oj ma. Zadanie na jutro. Narysujcie najzabawniejszą historię, jaka wam się przydarzyła. Do widzenia, dzieci.
Do widzenia, pani profesor.
Lolek po lekcjach wraca do domu.
Już jestem, mamo i tato.
Witaj, synu.
Opowiada rodzicom, co robił, czym się zajmował. Odrabia zadania domowe. Zaprasza kolegów z klasy do siebie. Pomaga im w przygotowywaniach do szkoły. Wszyscy go za to lubią i cenią. Szczególnie ważne są dla chłopca wspólne wieczorne spotkania z rodzicami przy stole, podczas których tata czyta fragmenty z Pisma Świętego. Karol stał przy oknie. W rodzinie Wojtyłów pachniało miodem i żywicą. Zapadał zmrok. I nie jedna gwiazdka mrugała już na niebie w ten wieczór. Ulicą szła samotnie drobna dziewczyna, szczelnie owinięta wełnianym szalem. Trzęsła się z zimna. Jesienne liście lekko przykrywały dachy, parapety okien, chodniki, skwery i zaułki. Zimny wiatr tańczył między koronami drzew i kominami domów, porywając ze sobą ostatnie liście.
Pan Karol wziął do ręki ogromną księgę Pisma Świętego oprawioną w skórę, z grubymi pożółkłymi kartkami. Zaczął z niej czytać opowieść o pewnej rodzinie, bezdomnej, jak cały polski naród, i o takim królu ani bez dworu, ani korony, nawet i bez dachu nad głową. Królu, który wybrał postać najbardziej bezbronną z możliwych, dziecka, żeby być najbliżej jak się tylko da tych najsłabszych, tych, od których nic nie zależy, którzy nie mają nawet siły marzyć o wolnej ojczyźnie, bo trzęsą się z zimna w dziurawych butach.
Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przybywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Żeby się wszystko działo zgodnie z wolą Bożą. Pamiętajcie, bez Niego nic nie jest warte zachodu.
Synu, jesteś taki piękny i tak szybko dorastasz. Bądź w opiece Bożej, przyjmij ten różaniec, który dostałam od swojej mamy.
Ojciec gorliwie opiekuje się synem po śmierci żony. Pierze, gotuje, ceruje chłopięce ubrania. Ze swojego wojskowego munduru szyje mu szkolny garnitur. Lolek często widzi tatę na kolanach pogrążonego w modlitwie.
Karolu, podejdź. Z Bogiem można rozmawiać wszędzie.
Dziękuję ci, Panie, że wysłuchujesz modlitw mego taty.
Tata jest najlepszym przyjacielem i nauczycielem syna. Uczy Lolka obowiązkowości i pilności.
Modlitwa oraz przykład ojca stają się dla chłopca drogą wiary, nadziei i miłości. Karol wzrasta i dojrzewa na nieustannej rozmowie z Bogiem. Dzięki temu po latach, już jako dorosły człowiek, jest w stanie odpowiedzieć na wezwanie Jezusa.
Jezu, idę ślepo za Tobą i ufam, że z Tobą nigdy nie zabłądzę. Ty wiesz, że ja nie nadaję się do tego zadania, ale przyjmuję i oddaję się Tobie.
Ksiądz Karol, jako wikariusz i katecheta, zajmuje się dziećmi i młodzieżą. Organizuje wycieczki i podróże dla swoich podopiecznych, którzy zwracają się do niego wujku. Razem z nimi, będąc biskupem krakowskim, pływa kajakiem, chodzi po górach, jeździ na nartach. I to całkiem bardzo dobrze. Biskupowi przecież nie wypada jeździć źle. Przede wszystkim jednak uczy wychowanków modlitwy, która umocni wiarę, rozpali serce miłością i zjednoczy. Modlitwy pięknej, nastawionej na słuchanie Boga.
O najmłodszych, o dzieciach pamięta zawsze, także wtedy, gdy zostanie papieżem w odległym Rzymie. To właśnie dzieci prosi o modlitwę za rodzinę, za wszystkie rodziny, za cały świat.
Drogie dzieci, tylko z Chrystusem można dokonać wielkich rzeczy. Tylko z Nim można być szczęśliwym i uszczęśliwiać innych. Dawajcie świadectwo światu, że przyjmując Jezusa wśród nas możemy uczynić z ludzkości jedną wielką rodzinę. Pragnę powierzyć waszej modlitwie, drodzy moi mali przyjaciele, nie tylko sprawy waszej rodziny, ale także wszystkich rodzin na całym świecie. Papież bardzo liczy na waszą modlitwę. Musimy się razem wiele modlić. Wiecie dobrze, że miłość i zgoda zbudują pokój, a nienawiść, przemoc go rujnują. Jest, jesteście wrażliwe na miłość, a lękajcie się wszelkiej nienawiści. Dlatego papież może liczyć na was. Drodzy chłopcy i dziewczęta, wy jesteście nadzieją ludzkości. Niech miłość Chrystusa rozszerza się dzięki wam na wasze otoczenie, na wasze rodziny i na cały świat. Powierzam was opiece Matki Najświętszej.
Choć dobry Bóg już wezwał Cię, choć nam bez Ciebie, Janie Pawle, trochę źle, czujemy wciąż, że jesteś tu, dlatego Tobie chcemy śpiewać w takim dniu. Za Twoje słowa kochamy Cię, co dzień od nowa kochamy Cię, za to, że jesteś mąż, kochamy Cię, że jesteś z nami wciąż, kochamy Cię. Za Twe podróże kochamy Cię, za serce duże kochamy Cię, czy dobrze nam, czy źle, kochamy Cię, my polskie dzieci Twe, kochamy Cię. Nie mamy dziś tysiąca róż, żeby je tu przed Twym obrazem złożyć móc. Prezentów też nie mamy stu, za to śpiewamy z serca Ci w dzisiejszym dniu. Za Twe cierpienia kochamy Cię, za Twe modlitwy kochamy Cię, za Twoje troski kochamy Cię, za to, żeś Polski kochamy Cię. Za każdy uśmiech Twój kochamy Cię, za świętość Twą i znój kochamy Cię, za wiarę Twoją w nas kochamy Cię, za cały z Tobą czas kochamy Cię. Za przebaczenia dar kochamy Cię, za urok Twój i czar kochamy Cię, na dobre i na złe kochamy Cię, my polskie dzieci Twe, kochamy Cię. My, polskie dzieci Twe, kochamy Cię.
Pożegnanie Ojca. Panie, co się z nami stało w tę wiosenną, ciepłą noc, że płynęła lawą żałość i wybuchła modlitw moc? Zatrzymałeś świat nasz w biegu, by przez chwilę się zadumał, gdy odchodził z tego brzegu ten, co kochać wszystkich umiał.
Prowadziłeś go ku sobie najtrudniejszą z ludzkich dróg, poprzez piątki w męki dobie, a on szeptał, któż jak Bóg. Z krzyżem w dłoni niestrudzenie Ewangelii ziarna siał. I rodziło się zdumienie, skąd on tyle siły ma. Odmówiły mu wierności nogi, ręce, nawet usta. Tylko w oczach blask miłości Weroniki święta chusta. Przed nim w łożu pożegnania milionowe stały tłumy, a on cicho w dłoniach Pana wszedł w niebiosa z tej trybuny. Pozostawił swój testament, owoc wszystkich Bożych cnót, który uczy mówić amen w największy ból i trud. Dziś wierzymy, że On z nieba błogosławi ludziom wszem, tym, co pragną kromki chleba, tym, co walczą z każdym złem.
Święty Jan Paweł drugi powiedział: człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, nie przez to, co ma, ale przez to, czym się dzieli z innymi. Przed chwileczką nasza młodzież podzieliła się swoimi talentami, wcielając się w rolę wielkiego papieża, świętego Jana Pawła drugiego. Byliśmy świadkami, jak wiele uczynił w swoim życiu, jak był dobrym człowiekiem. Pomyślmy, co my możemy wziąć od niego dla siebie, by dążyć drogą, którą przeznaczył dla nas Jezus Chrystus. I Bóg ma plan, ma plan na moje i twoje życie, ale czy my pozwolimy, by On mógł swoje zadania zrealizować przez nas? Bóg liczy na nas. Czy mu na to pozwolimy? Czy mu na to zezwolimy? Święty Jan Paweł drugi powiedział, że człowiek młody jest nadzieją, nadzieją na najlepsze jutro, która rozkwita. Pozwólmy, byśmy i my mogli rozkwitać tą dobrocią i pączkować, tak jak pączkują kwiaty. Nasza młodzież, która tutaj wcieliła się w różne role, w rolę narratorów, w rolę świętego Karola Wojtyły, w rolę mamy, w rolę taty i innych. Bądźmy właśnie takimi przyjaciółmi, przyjaciółmi dobrymi Jezusa Chrystusa i tym dobrem dzielmy się w każdej chwili i w każdym momencie naszego życia. Wszystkich chętnych zapraszamy do włączenia się w nasze działania, nasze działania dzieci i młodzieży rodziny sercańskiej, byśmy tym dobrem zarażali cały świat. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.